Co robić, gdy Jezus opęta twoje nieletnie dziecko? Przed takim życiowym wyzwaniem stanęła jedna z użytkowniczek z grupy Łukasza Sakowskiego nazwanej To tylko teoria.
Mam problem z synem. Na początku zaznaczę, że nie chcę kogokolwiek urazić ani obrazić i że wszystko, co napiszę, jest jedynie odzwierciedleniem moich własnych poglądów i tego, jak ja chcę wychować dziecko, a post nie ma na celu wywołania żadnej burzy, tylko uzyskanie pomocy. Od pewnego czasu mój trzynastoletni syn zaczął wręcz fanatycznie wierzyć w Boga. W domu jesteśmy ateistami. Od okresu pandemii syn ma nauczanie domowe, jego grono przyjaciół jest raczej niewierzące, albo przynajmniej niepraktykujące. Oczywiście szanuję jego prawo do własnych poglądów, jednak zaczyna być nieciekawie. Kilka miesięcy temu przeczytał całe Pismo Święte i od tego czasu prawie codziennie ogląda mszę na YouTube. Ciągle się modli i tak dalej. Nie byłoby w tym nic złego, ale rozmowy z nim już są. Żyje tym, co będzie po śmierci. Cały czas filozoficznie rozważa ideę piekła i nieba, straszy nas ogniem piekielnym za to, że nie wierzymy. Nie chcę, żeby otoczenie zaczęło go postrzegać jako dziwaka. Na swój sposób próbuję mu tłumaczyć, że piekło i niebo nie istnieje, a Biblia to piękna opowieść niczym mitologia o bogach z Olimpu. Na początku myślałam, że to chwilowy kaprys i mu przejdzie, bo wcześniej nudził się różnymi tematami, ale to już trwa prawie rok i nie słabnie. I teraz pytanie, co mogę mu podsunąć? Jaką książkę, kanał na YouTube? Po polsku, bo jeszcze nie rozumie płynnie po angielsku, aby odstudzić nieco jego wiarę. Coś, co tłumaczy, jak zbudowany jest cały ten system wiary. Może być to materiał dla dorosłych, tak jak pisałam, z przeczytaniem Biblii nie miał problemów.
Na szczęście w sukurs przyszli inni użytkownicy tej grupy, rozwodząc się bogato o charakterze tego nadnaturalnego zjawiska oraz oferując różne, sprawdzone, YouTube'owe egzorcyzmy.
Przyglądaj się synowi. Właśnie w taki sposób często zaczynają się choroby psychiczne.
Nie wiem, na jakim poziomie jest to fanatyzm religijny, ale tak skrajna zmiana może być też objawem choroby psychicznej.
Polecam kanał, jak o grupę ma F B Stacja Ateizm. Grupa F B Ateiści dwa zero.
Kanał Śmiem Wątpić od Łukasza Wybrańczyka powinien być dla dziecka
Hej, jeśli mogę coś polecić, to jak najbardziej. Łukasz Wybrańczyk.
Dawniej wierzący prowadził wiele debat w sposób wyważony i cierpliwy z osobami religijnymi, pokazując, jak ich wiara jest bez sensu. Myślę, że nic lepszego i bardziej kulturalnego nie ma w języku polskim.
Postscriptum. U mnie w rodzinie jeden z młodych lubował się w korwinistach, ale już z tego wyrósł. Tu też może się tak zadziać. To może być przejaw młodzieńczego dojrzewania, aby odseparować się od opiekinów. Mm.
Podziękowania dla Mateusza Znajdka, Dori, Pilota Pirksa, Puchacza i Michała Ligęzy. Cześć, witam Was Fëanor Aglarion, a to jest kolejna dzienna dawka hejtu. I nie, nie zamierzam się tutaj naśmiewać z religijnego zacietrzewienia ateistów i antyteistów. Problem jest o wiele istotniejszy i dotyczy kwestii wychowania dzieci, a konkretnie kwestii przenikania się ateizmu oraz liberalnych metod wychowawczych. Zacznijmy od tego, że oczywiście wiem, jak wiele osób zapewne zasugeruje, że ów post mógł być przykładem jakiegoś trollingu. Ale nie jestem do tego przekonany. Istotniejsze jest jednak samo zaprezentowane w nim do sprawy podejście oraz przede wszystkim reakcja na tego posta. Trudno podejrzewać, że wszyscy użytkownicy grupy To tylko teoria, których jest chyba pół miliona, to tylko fejki, trolle i inne takie. Wydaje się, że przytoczone komentarze mogły odzwierciedlać istotną liczbę opinii przejawianych przez poszczególnych członków tej grupy. I prawdziwy problem, jaki możemy zaobserwować w tych komentarzach oraz w poście samej tej pani, to... no właśnie, nieumiejętność czy niezdolność do rozpoznania istoty problemu. Oczywiście, jak wie zapewne większa część widzów mojego kanału, jako osoba raczej niereligijna, pałam o wiele większą sympatią do religii niż do jakiegoś ateizmu, gdyż ten ostatni często wiąże się z materializmem. Tutaj jednak nie chodzi o jakieś moje osobiste preferencje. Albo chodzi, ale pokażę wam głębszy kontekst. Czy ateistyczna matka ma rzeczywiście problem, który powinien ją niepokoić? Czy też może, czy ludzie religijni, czytając jej słowa, powinni się cieszyć z zaistniałej sytuacji? Moim zdaniem odpowiedź na pierwsze pytanie brzmi tak, a odpowiedź na drugie pytanie brzmi nie. Taka wolta światopoglądowa może być niepokojąca, gdyż nie wiadomo, w co wdało się dziecko tej kobiety. Ta wolta światopoglądowa nie powinna również cieszyć chrześcijan obserwujących całą tę dramę, dlatego że nie wiadomo, czy przypadkiem nie stało się to dziecko wyznawcą jakiejś sekty, która nie byłaby również przez nich popierana. Wiecie, niby słuchanie mszy na YouTubie, no ale co jeżeli to jest na przykład ksiądz Natanek albo ksiądz Woźnicki?
Wiedz, że coś się dzieje.
Problemem jednak zarówno tej hipotetycznej matki, jak i komentujących ten post jest niezdolność do rozpoznania problemu. Zwiększona religijność młodego człowieka może być tylko przejawem problemu. Sama istota leży prawdopodobnie w jego samotności oraz poczuciu bezsensu, a także prawdopodobnie dystansu do swoich rodziców. Dystansu, który moim zdaniem wynika z wyraźnie zaznaczonego w tym poście liberalnego modelu wychowawczego. A ten liberalny model wychowawczy wydaje się mieć bezpośredni związek z obecnym w tym rodzinie ateizmem. No i ktoś powie, zaraz, zaraz, a dzieci z konserwatywnych rodzin nie mają poczucia czasami dystansu wobec swoich rodziców również? Mówimy tutaj jednak o różnych rzeczach. W konserwatywnej rodzinie możemy mieć raczej do czynienia z nadmiarem formacji. Co przez to rozumiem, będzie to, można rzec, restrykcyjny model wychowania. Nie jest to oczywiście model wychowawczy obecny w każdej konserwatywnej rodzinie, a nawet rzekłbym, że w mniejszości, ale możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że to dziecko z konserwatywnej rodziny jest poddane bardzo intensywnemu formowaniu. Ma jasno określone, co mu wolno, czego mu nie wolno, co powinien robić, że do kościółka w niedzielę i tym podobne kwestie. Ma tłoczony do głowy jakiś zestaw wartości i czasami można to uznać za taki niemal zimny chów. Bunt tego dziecka będzie miał jednak charakter liberalny. To dziecko będzie chciało wyzwolić się z nazbyt dociskających je form. A może tak się dziać nawet w przypadku, gdy te formy nie są nazbyt dociskające. W nadmiernie liberalnym i coraz powszechniejszym modelu wychowawczym problem jest zupełnie inny. W takim modelu rodzice mogą traktować dziecko niemal jako dorosłą jednostkę, jako samostanowiącą się jednostkę. Wiesz, synusiu, wiesz, córeczko, rozwijaj się jak chcesz, tylko nie zabij mruczka, a poza tym wyrażaj się, kochany, wyrażaj się, kochana, wierz w co tylko zechcesz. I dla nas, jako dla dorosłych ludzi wychowanych w liberalnej kulturze, może się wydawać to czymś całkiem pożądanym. Jeszcze, no wiesz, odkrywasz własne talenty, rozwijasz się, masz taką szeroką przestrzeń i no czego chcieć więcej. Problem polega na tym, że mamy tutaj do czynienia z dzieckiem, a my myślimy o tym z perspektywy uformowanych jednostek. Nieuformowane dziecko może czuć się po prostu zagubione, a co ważniejsze, brak sugestii, brak wskazań, brak norm narzucanych przez rodziców co do tego, jak to dziecko powinno funkcjonować, wcale nie musi być odbierane jako przejaw wspaniałej, oferowanej mu przez tych rodziców wolności, lecz jako właśnie rodzicielski dystans, jako brak zainteresowania. Dziecko, którego rodzice nic nie oczekują, dziecko, którego rodzice nie chcą formować, dziecko, które rodzice zachęcają co najwyżej do autoekspresji, może poczuć się po prostu samotne. Przecież bardzo często w relacjach jest tak, że czy to restrykcje, czy może w subtelniejszej formie wśród dorosłych ludzi jakieś oczekiwania, które mamy względem siebie, pozwalają nam te relacje ustanawiać. Oczywiście szanujemy naszą wzajemną indywidualność, jednak nie kochamy kogoś za to, że jest tak podobny, że aż niezrozumiały, lecz za to, co nas łączy, za to, czego możemy wzajem od siebie oczekiwać i za to, co możemy sobie wzajem dać. Jeżeli ktoś zawsze mówi ci, rób co chcesz, jesteś fajny taki jaki jesteś, wyrażaj siebie, et cetera, et cetera, to po pewnym czasie, jak sądzę, będziesz miał wrażenie, że ta osoba po prostu się tobą nie interesuje. A co dopiero mówić w przypadku nieuformowanego dziecka? Co dopiero mówić w przypadku osoby, która nie może jeszcze za bardzo wyrażać, ponieważ sama nie zdążyła przyjąć jakiejś formy. Co ma wyrażać, jeżeli to, co mogłoby wyrażać, nie ma jeszcze żadnego kształtu? Pierwsze zatem, co powinna zrobić matka tego dziecka, autorka tego posta, to nie opublikować coś na grupie, ani nawet nie tłumaczyć dziecku, że Biblia to piękna opowieść, nie próbować naprostować dziecka, tylko po prostu zainteresować się tym, co to dziecko czuje. Bo wiecie, to nawet dla tego dziecka nie wygląda zbyt uczciwie, kiedy liberalna matka przez ileś lat powtarza: szanujemy cię, szanujemy twoje wybory, szanujemy twoje prawa, szanujemy twój sposób myślenia, a później nagle jak przychodzi co do czego, to ale nie rób tego, wiesz, Biblia to piękna opowieść, ale to, to tak nie na serio, no Bóg nie istnieje, wiesz. To ludzie sobie wymyślili. Po pierwsze, takie dziecko jest nieprzyzwyczajone do czegoś takiego, co jest też jedną z przyczyn problemów, a po drugie wyczuwa, że podejście rodzica ma charakter interwencyjny, że nie wynika to z zainteresowania tym dzieckiem jako dzieckiem tego rodzica, lecz jakby przedmiotem, który nagle nabył niepokojących nas właściwości. Myśleliśmy sobie, że będzie się tak radośnie skrzył, a tymczasem przybrał jakąś taką niefajną barwę, w oczy nas gryzie. Pff. Zmienić to. I takim przejawem doraźnego uprzedmiotowienia, próby leczenia objawowego religijnej choroby jest post tej pani oraz wszystkie znajdujące się pod nim odpowiedzi. No może nie wszystkie, bo część z nich wskazywała, że może warto byłoby naprawdę zainteresować się swoim dzieckiem. Liberalny model wychowawczy jest też spójny w jakiś sposób ze współczesnym hedonizmem, bo rodzice rzeczywiście nie muszą się interesować swoimi dziećmi, a co więcej mogą sami siebie przekonywać, że czynią to dla jego największego dobra, że nie chcą zabijać jego wrodzonej, błyszczącej wyjątkowości. Teraz związek między praktykowaniem liberalnego modelu wychowawczego a ateizmem. Bardzo chętnie przytoczyłbym w tym momencie jakieś badania, że rodzice, którzy są ateistami, stosują bardziej liberalne metody wychowawcze. Ale nie mam takich badań. Założę się jednak, że w internecie byście coś takiego znaleźli. W każdym razie ten liberalny model wychowawczy wynika wprost ze specyfiki ateizmu. Ostatnio na kanale zaprzyjaźnionego youtubera, Pielgrzyma Rozumu, pojawił się film traktujący o tym, czym jest właściwie ateizm oraz jakie są problemy ze zdefiniowaniem ateizmu, z określeniem tego, kim właściwie jest ateista. A wynika to z tego, że większość ateistów i że sam ateizm charakteryzuje się raczej negatywnie.
Lub co najwyżej wchodzi w jakieś mariaże ze scjentyzmem, co jednak nie rozwiązuje problemu. O ile religia oferuje jakiś porządek aksjologiczny, spójny, rozpoznawalny dla szerokich grup ludzi, to ateizm czegoś takiego sam z siebie oferować nie może. Jeden z ateistycznych sloganów głosi, że różnica między ateistą a teistą to to, że ten pierwszy odrzucił o jednego Boga więcej niż ten drugi. Ateista mówi, że określony teista też jest ateistą, ponieważ nie wierzy w większość bóstw poza swoim. No i że jeżeli odrzuci jeszcze jednego Boga, to będzie ateistą w pełni. To dobrze pokazuje negatywny charakter ateizmu. Oczywiście część bardzo naiwnych ateistów powiedziałaby, że oni, że ich kodeks moralny wynika bezpośrednio z nauki. No to jest oczywiście groteskowe twierdzenie, ponieważ nauka nie oferuje żadnych rozstrzygnięć aksjologicznych, ale wielu ateistów o tym nie wie. I w skrycie, w gruncie rzeczy przyjmują jakąś okrojoną etykę chrześcijańską, to w naszym kręgu kulturowym, i myślą, że to jest etyka ateistyczna, że to jest moralność naukowa, czy coś w tym stylu. Jakie jest przełożenie charakteru ateizmu na modele wychowawcze? Wydaje się, że całkiem oczywiste. Po prostu liberalny model wychowawczy również jest z założenia negatywny. Nie robimy czegoś, aby czegoś nie zablokować. Nie działamy w określony sposób. Zapewniamy jak największą przestrzeń wolności. Nie narzucamy pewnych zasad, nie narzucamy pewnych reguł. Co więcej, raczej zawieszamy stosowanie pewnych zasad, zawieszamy stosowanie pewnych reguł, zawieszamy pewne oczekiwania. I w ten sam sposób prezentuje się ateizm. Oczywiście z samego ateizmu nie wynika i nie musi wynikać jakaś totalna negacja na przykład chrześcijańskich wartości, jednak na pewno część przykazów moralnych jest bezpośrednio kojarzona z religią. W zależności tutaj już od konkretnego ateisty, ta recepcja chrześcijańskich poglądów, które można zachować, będzie różna. W wielu przypadkach będzie to tylko chrześcijaństwo bez chodzenia do kościoła. I jest to pewne uproszczenie, bo tak naprawdę za tym idzie już o wiele więcej, gdyż same praktyki religijne są pewną istotną częścią życia, pewną istotną rzeczą działania i również nie tylko na zasadzie duchowej formują młodego człowieka, ale część osób pójdzie dalej, odrzucając na przykład różne normy moralne dotyczące seksualności i będzie mówiło swojemu już dorastającemu dziecku, nie wiem, około osiemnastego, dziewiętnastego roku życia, <laughs> hehe, wiesz, powinieneś, powinna się teraz troszeczkę wyszaleć, no, wiesz. I nie mówię, że większość ateistów postępuje tak lub większość ateistów postępuje inaczej. Chodzi mi o to, że w przypadku ateizmu brak jest zbioru jasno określonych reguł.
Gdybyśmy zebrali tych wszystkich ludzi w pokoju i nakazali im ustalić jeden spis odpowiedzi na ważne pytania na temat moralności, pochodzenia, organizacji społeczeństwa, to o jednomyślności moglibyśmy zapomnieć. Nie mieli, nie byłoby na to najmniejszej szansy. A sprzecznych odpowiedzi moglibyśmy być kompletnie pewni.
W takiej Łatwo jest sprawić, aby dziecko dorastało w aksjologicznym chaosie. Inną kwestią jest głęboko obecna w ludziach potrzeba transcendencji, której ateizm po prostu nie zaspokaja. Nic dziwnego, że dziecko, które ma poczucie, że rodzice się nim nie interesują, że nie zwracają uwagi na jakieś jego wybryki, że go nie napominają, że od niego nie oczekują i że być może, co za tym idzie, nie kochają tego dziecka, zaczyna szukać czegoś, w czym mogłoby znaleźć jakieś oparcie. Czegoś, co umożliwi mu uformowanie się i wskazanie jakiegoś sensu życia. Umówmy się, większość tych ateistycznych rodziców zostało uformowanych w katolickich domach. Być może nawet zbyt restrykcyjnych, ale ich osobowość została już w jakiś sposób uformowana oraz zaszczepiono w nich pewne metafizyczne przekonania, które nawet po odrzuceniu są praktykowane, przynajmniej w mojej opinii, w nieco zmienionej formie. Przykład absolutyzacji materii przez ateistów. Z góry powiem, że zdaję sobie oczywiście sprawę z tego, że istnieją ateistyczne systemy moralne. Jednak warto zwrócić uwagę na to, że nie są one ugruntowane kulturowo. Dzieci i ludzie w ogóle nie są istotami zbyt racjonalnymi. Większość ich istnienia jest kształtowana przez kulturę. Nie znaczy to, że są jakoś stricte zdeterminowani, że powinniśmy myśleć o tym jako o prawdzie ontologicznej, że powinniśmy rozpatrywać to jako, nie wiem, coś absolutnie prawdziwego, tylko myśląc o kształcie naszego społeczeństwa, lepiej wyobrażać sobie je jako pewien mechanizm. Zatem upowszechnianie się ateizmu w miksie z materializmem prowadzi do braku istnienia spójnego zestawu norm kulturowych. To, co istnieje, to pozostałości po gmachu chrześcijańskim z uszkodzoną kopułą, z brakiem określonego kierunku transcendencji. A jak taki kościół nie ma kopuły, to do środka deszcz leje i robi się totalny syf. Nie będę podejmował teraz tego tematu, bo jest po prostu nazbyt złożony, ale kwestia transcendencji na pewno jeszcze powróci na moim kanale. Zresztą już pojawiała się kilka razy. A najlepiej to oddziaływanie kulturowe chrześcijaństwa, to, że współcześnie coraz częściej mówimy o zrujnowanej, ale nadal chrześcijańskiej świątyni, obrazują takie kanały, najbardziej popularne na polskim YouTubie, ateistyczne kanały, jak Śmiem Wątpić czy Karol Fjałkowski, które w swojej krytyce chrześcijaństwa odnoszą się przede wszystkim subtelnie do chrześcijańskiej moralności. Grają na wzbudzeniu w widzach poczucia, że to chrześcijaństwo jest takie niechrześcijańskie.
Zachęcam cię, żebyś z takim Bogiem nie chciał mieć nic wspólnego. Bo przecież koronawirus to jest tylko jedno, tylko przez chwilę najnowsze jego zarządzenie, które ma dręczyć ciebie, twoich najbliższych i wszystkich ludzi.
Oczywiście nadal to, co tutaj powiedziałem, jest tylko bardzo ogólnym zarysem problemu. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale i dopiero będziecie się mu przyglądali uważniej, to będziecie mogli nabrać pewnego dziwnego poczucia, że w każdym filmie jakby rozkładam akcenty nieco inaczej, że wskazuję jakby na inne problemy. Więc ktoś mógłby zapytać, no kurczę, to co właściwie tutaj jest problemem? Czy jakiś, nie wiem, Ateizm sam w sobie, materializm, coś innego, ochlokracja, w ogóle jak to się wszystko łączy. Problem problemów kulturowych polega na tym, że są one pewną wielką siecią, że w tej sieci wszystko ze sobą się wiąże. Newton zwracał swoje oczy ku Bogu, chciał go lepiej poznać, użył w tym celu narzędzi matematycznych oraz opisał zależności, które występują w świecie materialnym. Z tego stworzyła się współczesna nauka, ze współczesnej nauki stworzyła się technologia, na bazie tej nauki również rozwinęła się nauka, kolejne jej piętra, a na bazie tego wszystkiego i połączonego z tym chłopskim rozumem zrodził się współczesny materializm. Idee rozbudowują dom kultury, ale nikt nie panuje w pełni nad tym, jak ludzie będą ten dom, jak ludzie będą te wzniesienia postrzegali. Ale myślę, że jeszcze o tym pomówimy. Pięknego czasu. Cześć!